Cześć kochani, witamy Was bardzo serdecznie. Ja i Szana, nasza główna bohaterka serii, słuchajcie, historii z bezludnej wyspy. Chodź kochana, bo my musimy zapolować na rybkę. Tak, ostatnio na tym zakończyliśmy właśnie odcinek. Dzisiaj tak rozpoczynamy, słuchajcie. Zapolujmy na tą rybkę. Masz trochę sosu szpinakowego. Co? Nie, idź na ryby. Co ci chodzi? Przecież cię posłałam. W nogę sobie w ogóle to wbijać. Super. Masz trochę sałaty z ogródka. Słuchajcie, nasza szana chyba zaczyna już wariować. Znowu sobie w stopę to sobie wbija. Nie, idź na ryby. <ścoughs> Jaki preses. Nie świruj, szana, nie świruj! Poluj na te rybę. O rany, zjadłabym cheeseburgera. W ogóle skąd ona wytrzasnęła, nie, ten... Yy... Tą całą dzitkę, dzitkę. Idź na ryby, muszę wyglądać żałośnie. Wkrótce moim jedynym zajęciem będzie łowienie ryb. No niestety, ale przynajmniej przetrwasz, kobieto, w buszu. Mamy rybę! Mamy, słuchajcie, trochę płaska. Sushi? Nie. Ostatnie czego teraz potrzebuję to się pochorować. Muszę gotować wszystkie wyłowione owoce morza. Okej. Okay. Yy, I mamy cel przyrządzić rybę. Ja myślę, że będzie nam potrzebne do tego yy, ognisko po prostu. Rozpalimy sobie je. Oczana, coś ci się nie spieszy. <noise> Rozpal. Proszę bardzo. <noise> Prehistorii. <noise> Przepraszam, coś mnie kurczę, chorobsko jakieś bierze. Zjedz obiad, gotowany dorsz. Okej. Okay. No i super. O proszę bardzo, ona sobie w liściach, w liście bananowca, to bodajże zawinęła sobie tę rybę. Mhm. To jest liść bananowca. I czekamy, kochani, czekamy. To dopiero jest zdobycz. W mieście nie dostaniesz tak świeżej ryby. To jest prawda, szana. to jest prawda. Smaczne. Jezu, jak jej smakuje, jaka jazda. Coś ty jeszcze. Czekajcie, w ogóle mamy bardzo mało zasobów i trzeba by się tym zająć. Mm, złowić włócznią usniczka. E, co by chciała? Złapać sandacza. Moment, bo ona gdzieś mi poszła... Aha! Poszła wyrzucić, dobra, niech idzie. E, złapać sandacza wielkogębowego. I dalej, zdobyć wieża na deszczówkę, zdobyć tą wieżę. Ale do tego właśnie będziemy potrzebować <laughs> przepraszam. Do tego będziemy potrzebować, słuchajcie, zasobów. Właśnie, ostatnio to zauważyłam. Muszę się dokładnie przyjrzeć tym szczątkom na brzegu. I chciałam to zbadać. I o mało bym zapomniała, widzicie? Gdyby mi Szana nie przypomniała, zbadaj, bo to mi wygląda na jakieś szczątki tratwy. Jak się nie mylę. Będzie może można, będzie może można tak z tego coś zbudować. Albo nie, albo się mylę. Czekajcie, co to może być? Albo to jest jakiś szałas, czy... Nie wiem, kurczę. Jakoś mi to, myślałam, że to tratwa jakaś, czy coś. Czekaj, ciężkie myślenie, ciężkie myślenie. I co? No. Czekaj. Nie, chyba nie mam nie mam racji, to chyba nie będzie tratwa. <śmiech> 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 albo tak. Tak, chyba tak, kurczę. Ja tak jak ona. Hmm, hmm, się zastanawiam, co z tego powstanie i co już? I tratwa. Tak, widzicie, z tego będzie dobra podstawa mojej tratwy, ale będę potrzebowała więcej bali drewna. Okej, okay, okej. Okay. I rozpocząć budowę tratwy. Zbuduj podstawę tratwy, zbuduj. Jak ty w ogóle z potrzebami środowisko? Aha, bo tu byśmy musieli ci troszeczkę ozdobić. Twoje, twój dom. Gdzie? Jaki dom? Cholera, ty nie masz domu. Jeszcze kobieta. Zobaczcie, widzisz, się? <ścoughs> z jednego takiego bambusa zrobiła ten. Jej! Mamy podstawę tratwy. To się nada, ale na plaży nie widziałam niczego, czym można związać te pniaki. Gdzie jest mój kufer z różnościami? Tu jest! Nie. Chwilę. Może powinnam poszukać gdzieś indziej na wyspie. Och, ta dżungla wydaje się tak nieprzenikniona. Nie wiem, co mam zrobić. Ciągle szukam tego czegoś. Rozdział trzeci. Aha. I tu mamy słuchajcie, strzałeczkę, która prawdopodobnie nas doprowadzi do jakiejś innej parceli. Zobaczymy, czy sztorm wyrzucił coś nowego na brzeg. Myślę, że pora, abym przeszukała plażę. Może znajdę coś użytecznego. I teraz tak, nie bardzo wiem... Te, to, to są oczy? Przeczesać? <grych> Moment, na momencie tylko spauzuję. Nie bardzo wiem, czy mam właśnie się udać tutaj już to zbadać i prawdopodobnie przejdziemy do jakiejś innej części tej wyspy. Czy mam tutaj jeszcze przeszukać? Słuchajcie, no ale tu nic nie mamy, także spoko. Jak ona się czuje, czuje się całkiem fajnie. Wieczór się zbliża, kochani, tak szybciutko tylko jeszcze patrzę. Nie mamy nic tutaj zasobów, już nawet nie mam z czego zebrać. A tu jest, dobra, tu jeszcze mamy jakieś drewno. Także rąb, kochana, rąb te, to drewno. Mhm, mh, mh. Żeby nam troszeczkę zasobów tutaj przybyło. No i wtedy się wybierzemy tam właśnie, w, kieru w kierunku tej strzałki całej. Ja wiem, tak zostawiłam w tym stroju y kąpielowym, ale możemy jej założyć ubranie codzienne, można to zrobić, okej. Okay. Ile mamy? Pięć, kurczę, mało. Dobra, y to chodźcie, kochani, chodźcie tutaj do tej strzałeczki, podejdziemy sobie i zbadamy. Badaj, chodź zobaczymy, co tam się kryje za tymi krzaczorami. Coś mi głos wysiada, słuchajcie. <laughs> muszę, się muszę się szluknąć kawy. Bambusy! Y nie możemy ich jakoś ściąć? Chwila, chwila. Zbadaj. Nie, chyba. Może muszę mieć czym ściąć ten bambus. Na pewno sprawdziłam się tu. Sprawdziłaby się tu maczeta, przepraszam. Mm. No a my, nie, my mamy siekierkę, nie mamy maczety. Czy maczetę możemy kupić, czy maczetę możemy znaleźć? Słuchajcie, w trybie kupowania tego nie ma, nie znalazłam. I tak się teraz zastanawiam, no bo ona nie ma maczety, ona ma siekierkę, ale dlaczego siekierką kurczę? Nie możesz tego ściąć. No cholera, jasna, kobieto. Yy, czyżby to gdzieś było tutaj jeszcze maczeta? Tak się zastanawiam właśnie, czy gdzieś nie leży na plaży, ale chyba nie, bo przeczesaliśmy już praktycznie cały ten teren yy, dlatego też podejdziemy sobie do kuferka tak się zastanawiam właśnie nie, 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 aha, bo miałam dać ale dlaczego nie mogę, chwila teraz yy, otwórz skrzynię, ucz się czekajcie, umiejętności techniczne jeśli ona mi się nauczy, kurde nie wiem teraz właśnie co mam zrobić skąd mam wytrzasnąć tę maczetę nie wiem, nauczyć ją umiejętności technicznych, i wtedy będzie mogła, kurde, zrobić sobie tę maczetę. Kombinuję, słuchajcie. Jak koń pod górka. <noise> Albo gdzieś coś przeoczyłam na tej plaży, jakąś maczetkę, co? Hmm, a co tu jest? Nie, to nie. Tak sobie myślę, że może, może to się uda, a może nie. Skąd wziąć maczetę? Dlaczego nie możesz tego siekierką, kurczę? Dlaczego nie możesz tego siekierką, właśnie? Przy tym kibelku, tutaj, Twoim seryjnie. Kurczę, obawiam się, że to nic nie da, ta nauka tej techniki, ale nie wiem, zobaczymy. Jeszcze się rozglądam. Słuchajcie, niech ona się tam uczy, a ja się rozejrzę. Czy nie ma tu gdzieś maczety? Dobra, słuchajcie, dobra, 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 bo źle, w złym kierunku w ogóle. Kop w piasku, chodź. W złym kierunku, słuchajcie, myślałam, nie tak to należy zrobić nie należy się uczyć techniki, chociaż to też jej się na pewno przyda, ale yy, przeczesz, przeczesz plażę, czyli yy, no, będziemy sobie kopać, słuchajcie, w piachu i tak będziemy przeczesywać tę plażę. Kurczę, noc. I prawdopodobnie znajdziemy tak właśnie te maczetę, tak mi się wydaje. Tak jest. Taka prosta sprawa, słuchajcie, tak? Tylko... Trzeba czytać, po prostu co nam wyskakuje. Zobacz, co właśnie znalazł Twój Sim Sprach w wyposażeniu. Ok, maczeta. Najpierw ogole sobie nogi, a potem przebije się przez ten bambus, który blokuje drogę przez dżunglę. Jeśli znajdę na wyspie maskę hokejową oraz obóz hipisów płynę do domu. <laughs> Wiecie co? Nie wiem, czy jej nie położyć spać i po prostu rano się wybierzemy. Rano się wybierzemy, właśnie y, eksplorować dalej, po prostu y, resztę tej wyspy. Śpi, chodź. Położę ją, słuchajcie, niech prześpi sobie tę noc i wrócimy sobie tam rano. Okej, okay, ona się wyspała, ale jeszcze mamy noc. E, wiesz co, wskocz tu sobie szybko w krzaczory. Z głodem jest okej. Okay. Weź tu jeszcze później. Czekajcie. Podpłyń tutaj. Bo ona się tak. Tak, jej higiena chyba wzrośnie, co? Wydaje mi się. Nie spukałaś, Szana, nie spukałaś. Aha, bo ty tędy zawsze biegniesz tak śmiesznie w ogóle. Bum, bum. Rośnie ci higiena, tak. Środowisko maleje, ale higiena wzrasta. Poczekałabym do świtu. Pychesz też jej wzrasta. Szana, nie wolno sikać do wody. O że ty! Okej, okay, robi się dzień. Słuchajcie, pomału świta albo mi się wydaje, albo mi kurczę się w oczach coś już. Chodź na chwilę tutaj jeszcze. Zapisz w pamiętniku coś chodź. Zadbamy sobie o nią porządnie i następnie wybierzemy się na przygodę. Jak ona słodko przytula ten pamiętnik, to jest niemożliwe. No tak, no to jest jakby jej jedyny przyjaciel tutaj na tej wyspie. Ale kurczę... obeszłaś takie kółeczko. Tak, napisz o bananach. Tam jeszcze napiszesz, kochana. O jakiejś skale chyba to jest skała, jak się nie mylę. O siekierce. Tak, takie, słuchajcie, przyziemne przyjemności. <grymna> Na bezludnej wyspie. Banan, siekierka, jakaś skała, nie? Jakiś kamień. Dobra, niech już nadejdzie ten świt, kurczę, bo chciałabym się tam wybrać. Po nocy nie ma co łazić po dżungli, słuchajcie, zapamiętajcie sobie to. Po nocy nie ma co łazić po dżungli. Muszę większą uwagę właśnie zwracać na, na czytanie tych celów całych i tych tutaj informacji, bo ja tak sobie, wiecie, to olewam, że tak powiem i później ten, dla mnie przeczytać właśnie te rzeczy, te informacje wszystkie. Tak, o twoim nowym szałasiku pięknym, jakimś potarganym. Okej, okay, kochani, ja czekam na świt i zaraz do was wrócę. Mamy dzień, kochani, mamy dzień. Tak długo, słuchajcie, to trwało, że musiałam ją położyć po prostu jeszcze raz, ale teraz już wstawaj. Wstawaj, kochana. Eee, czekajcie, chcę jej zmienić ten strój. O, co się stało, co się stało, co się stało, tak. Wstawaj, wstawaj. Jeszcze raz przeczytam. Oczyścić ścieżkę tak. No! Halo, podejść tu. Eee. Zmień sobie na... Ubranie dzienne i chodźcie, teraz oczyścimy sobie tą maczetą całą. Gdzie to było? Momento. Za daleko pojechałam? Nie, tutaj w bok, dobra. Zetnij to. Już co możesz ściąć? To wszystko. Nie wiem, czy za to dostaniemy jakieś te punkty zasobów. To się nazywa? Nie, po prostu zasoby, ok. Punkty zasobów to w średniowieczu, słuchajcie. Tu mamy tylko zasoby. Dobra, zetni. No, ale siekierką też byś to zrobiła. No, ja nie wiem o co tym całych kurczę. Słuchajcie, to całe zamieszanie. Tak, wzrastają nam tutaj te zasoby. To dobrze. Więc zetni to też i to też zetni. Nic tak nie pobudza krążenia jak przeprawa przez dżunglę na dalekiej wyspie. Błagam niech na końcu tej ścieżki będzie luksusowy ośrodek wypoczynkowy dla singli. O, to już wiemy, słuchajcie, że Szana jest singielką. Tak. Czekajcie, cel zbadać dżunglę. Dobra, zbadać dżunglę. Nic więcej nie piszę. Okay. Ciekawe, czy ktoś wcześniej postawił stopę w tej dżungli. Jest tylko jeden sposób, aby się o tym przekonać. Weź jeszcze to zetni. No, zbieramy trochę tych, tych zasobów. A co to jest, słuchajcie, to jest jedzenie. Dobra, jedzenie i zasoby mamy. 19. No dobra. po malutku to wzrasta. Można to jeszcze coś z tym zrobić? Nie. Teraz słuchajcie, sobie zbadamy tutaj. Połamane skrzydła. Okej, okay. czyli po prostu przemieszczamy się. Przemieszczamy się w głąb dżungli. Kolejna parcela do zbadania nas czeka, kochani. Okej, okay, ok. Jesteśmy jakiś przerywnik, słuchajcie. Kacsenka. Czy to jest samolot? Och ten wrak jest chyba starszy ode mnie, o wiele starszy. Ciekawe jak długo tu leży. Ciekawe jak długo ja tu pozostanę. To jest chyba samolot. W kokpicie mogą znajdować się wskazówki co do mojego położenia. Ja nie mam pojęcia gdzie jestem. Dobra. Kochani, na moment spauzuję. Spójrzmy, rozejrzyjmy się. Dobrze, że poczekaliśmy sobie do świtu, do rana, bo no. Bo dobrze po prostu, no dobrze. Tu mam jakieś drzewo. Czy ja mogę tu coś zbudować? Nie, nie mogę. To znaczy, nie chciałam nic zbudować, chciałam tylko zobaczyć, jak wielka jest ta parcela, ale okej. Okay. Coś możemy tu pewnie zbadać. Czekajcie. Znowu nie czytam, widzicie? Przeszukać kokpit wraku. W kokpicie mogą znajdować się zapasy albo nawet radio zdatne do użytku. Bardzo, bardzo ten. Mądre, mądre myślenie masz, mądre myślenie. O, zobaczcie, tu mamy jeszcze ten. Drewno, także tym się też zajmiemy na pewno. A teraz chodźcie, przeszukamy sobie ten kokpit. kuk kok, ku, ku, kokpit. Samolotu. Przeszukajmy sobie to. Ten wrak cały. Może rzeczywiście coś tam. No, wątpię, żebyśmy znaleźli radio. Ale może jakąś mapkę albo cokolwiek, co nam powie, gdzie w ogóle jesteśmy. Tu możemy sesiknąć. Se. Możemy sesiknąć, słuchajcie. <śled> Pierwszy przebłysk szczęścia. Mapa. Super. Mamy mapę. To jest Twoja mapa podróżna. Używaj jej, aby szybko przemieszczać się do miejsc, które już znasz. Super. Fajna sprawa. Zgodnie z mapą jest tu inna ścieżka, która prowadzi w głąb wyspy. Okej, okay, dobra, połamane skrzydła jesteśmy tu, tu jest nasze. Miasto. Nie, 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 my jesteśmy tu, plaża rozbitków, a tu miasto simijskie. Słuchajcie. Hej, ja nie chciałam tam. <glikt> kliknęłam. Se kliknęłam, ludzie, i se idę, no. <glikt> Ciekawska, taka jestem, tym wszystko muszę kliknąć, słuchajcie, i teraz właśnie się gdzieś przemieściłam. Ale gdzie się przemieściłam? No dobra, no nie znamy tego miasta, ale się przemieściliśmy. O, i mamy scenkę. Są nasze małpki. Chobie, ja, ja, ja. Orangutany ludzie. Och jakie śliczne orangutany wyglądają zupełnie jak oswojona małpka mojego wujka futrzaczek, fuszaszek. Widzę już yy, widzę coś u podstawy tego drzewa. Chcę to zbadać. Yy, czekajcie, chcę to zabrać, przepraszam, do obozu, potrzebuję odpowiedniej ozdoby, a posążek nie, nieznanego pochodzenia świetnie się do tego nada. Oglądaj, weź, kopnij. A można coś z małpką? Nie, nie można. Na momencik spauzuję. Słuchajcie, ja tam chciałam się jeszcze raz po yy, połamane skrzydła, tak? Tak się nazywa ta parcela, dlatego my sobie tam wrócimy na pewno, bo ja tak po prostu kliknęłam sobie, bo sobie tak chciałam i sobie kliknęłam ludzie i mnie przeniosło tutaj do tych pięknych małpek. Wędkuj, dobra, możemy tutaj wędkować. O, tu mamy jakieś banany, ale nie możemy nic zrobić z tym, nie możemy sobie ich. Zabrać. Z małpką też nie mamy żadnych wajata. Yy... Z małpką orangutanem tak wiem, no ale ja mówię na nie małpki. <laughs> nie mamy, to są duże małpy, słuchajcie. Nie mamy żadnych interakcji. Tiki, puna i wajata. Dobra, podejdźmy sobie. Najpierw sobie obejrzymy ten yy... cały posążek. On... On mi coś się nie bardzo podoba, słuchajcie, nie czy to nie będzie jakiś sły bożek albo coś w tym stylu. O, o, o! <laughs> Aaaa, słuchajcie! Fight, fight, fight! Zabrać posążek. Nie pij małpki, szana! W ogóle co jej zrasta teraz? Sprawność fizyczna? Zapasy z małpą, słuchajcie. Atakuje mnie. No nic, zostawmy to. Małpa wygrała, słuchajcie, małpa wygrała. Ach, a ja myślałam, że futrzaczek mnie, yy, umie się bić. Yy, te banany świetnie nadawałyby się na, poko na pokojowy podarek. Właśnie, o te banany mi chodziło, bo one tak apetycznie wyglądają. Słuchajcie, teraz możemy już je zebrać. Zbierz i zbierz. Dobry pomysł. Musimy dać właśnie. Musimy przekupić nasze orangutany. Dobra. Zbierz te bananki. A teraz najtrudniejsze: podawanie jedzenia dzikim zwierzętom. Co złego może się stać? Żebyś się nie zdziwiło. <noise> Żebyś się nie zdziwiła, kobito. Zbieraj, zbieraj. Czekajcie, dam jej to na dwójkę. Zrasta nam teraz jedzenie. Okej, okay, okej. Okay. No tak, logiczne, prawda? Yy, mamy banany, i teraz słuchajcie, pogodzić się z orangutanami. Dobra, czyli idziemy najpierw no, do tego też możemy tutaj mu dać banana, ale najpierw damy temu, bo to wygląda, on wygląda mi na strażnika tego posążka. Myślę, że na razie dam sobie spokój z walką z orangutanami. Dobrze myślisz, ale nie, no daj banana. Czekajcie. Pogodzić się. No to nie wiem, co byśmy mieli zrobić. Jeszcze raz, czekajcie, muszę przeczytać. Mm, mm, mm. Mówi się, że marchewka jest zawsze lepsza od kija. Zobaczymy, czy to sprawdzi się w przypadku tych wojowniczych orangutanów. No nic, no pogodzić się z, z orangutanami, yy, czyli dać im banana, ale ona jest dopiero chyba co po walce i nie chce tego zrobić. Słuchajcie, myślę, że na razie dam sobie spokój z walką. Mm, podejdź tutaj. A temu możesz dać banana? Temu będzie mogła dać chyba banana, słuchajcie. Możesz mu dać banana? A on zejdzie. On albo ona, Tiki. I tej też albo temu damy banana. Ten nie bardzo, bo tutaj walczyliśmy z nim i chyba dlatego, słuchajcie. Baba B -b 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 banana, chcesz? Bierz bierz. Okej. Okay. A temu możemy? Kurczę, zaraz zobaczymy. A coś jeszcze z nią mogę? Baw się, łapki w górę. Dobra, to później się pobawimy z tymi oran orangutanami jeszcze. Najpierw przekupstwo, słuchajcie, najpierw przekupstwo. <laughs> fajnie. Nie wiem, czy tego się da. On jest obrażony na nas, słuchajcie. Okej, okay. a ten? O, już możemy, dobra, już możemy mu dać. Okej, okay. to dobrze, to dobrze. U nie jest w ogóle takie jakby największy, nie? Zamydla wam oczy, słuchajcie, Szana. Za chwilę wam zwinie wasz posążek. Mm, coś jeszcze mogę z nim baw się w łapki w górę. Kto chce banana, który z naczelnych jest głodny? Proszę bardzo, moi mali włochaci przyjaciele, teraz jesteśmy przyjaciółmi, prawda? Oj oj, chyba nie. No, no to załatwiony posążek zabieram ze sobą. Na pewno chcesz ten posążek, szana. Ja nie jestem co do niego przekonana. Rąb tutaj, chodź. Zostaw, zostaw małpki już. Poszła się wysiusiać małpka. <śm> same sobie biorą, widzicie te bananki. A my też możemy sobie zebrać banany. Mhm. Zjedz banana, zbieraj banany. Fajnie. Będziemy mieli tutaj stały taki ten. Stałe źródło bananów. Dobra. Muszę o tym pamiętać. Zresztą pisaliście mi również, żebym jak najwięcej właśnie zbierała tych wszystkich zasobów, jakie tylko mi się tam nawiną, bo to mi będzie bardzo potrzebne, żeby rozbudowywać obóz, prawda? Także słucham Was, kochani, i ten. I tak właśnie robię. Okej, okay, wiecie co? Ja sobie tutaj zbiorę to, co jest do zebrania, następnie wezmę sobie. Ten posążek, posążek, tak, posążek i zbieramy się stąd. Jeszcze skoczę tam właśnie, gdzie jest ten wrak tych, tych, tak, ten wrak tego samolotu i wrócimy sobie do nas prawdopodobnie, chyba, że wyskoczy mi jakiś nowy cel. Na razie mam zabrać ten posążek, zaraz się za to weźmiemy, tylko niech, niech szana tutaj porąbie trochę tego drewna. No okej, okay, słuchajcie, to by było wszystko, jeżeli chodzi tu o jakieś zasoby. Także bierzemy od razu, nie będę już tego badać, biorę, bo zaraz mnie znowu zaatakują te małpy. Biorę to i zwijam się, po prostu zwijam się stąd ludzie, no. Tu mamy tą mapę? Tak, dobra. Zabieraj. Prosi mnie o smakołyk, prosi mnie o smakołyk. Wiesz co? Daj im tego bananka. Sam, wy, sam wyrzeźbiłeś ten posążek, czy zamówiłeś go w sklepie wysyłkowym? Dlaczego nie chcesz mu dać? Daj mu banana. Kto wyrzeźbił ten posążek? Czy jego twórcy nadal są na wyspie? Czy to kanibale? Głodni kanibale? Muszę wrócić do obozu, zanim stanie się coś złego, że zresztą mam na razie dość przygód. Okej, okay, kochani, wracamy do nas, do obozu, czyli tutaj. Ale jeszcze zanim właśnie, to ja sobie skoczę tutaj. Bo chcę tam jeszcze właśnie zobaczyć, ile tam mamy drewna, bo tam były jakieś właśnie te gałęzie leżały, prawda? Także ja sobie szybciutko pozbieram, co tam jest do zebrania i wrócę już do Was, jak będę z Szaną u niej, po prostu w obozie. Słuchajcie, jestem jeszcze z Szaną tutaj w tych połamanych skrzydłach całych. Tak się nazywa ta parcela. I znalazłam coś takiego, słuchajcie, zbieraj części. Nie wiem, czy to nam wskoczy, jako zasoby takie ogólne, czy rzeczywiście coś tu będzie fajnego, właśnie w tych częściach. Dowiemy się tego za chwilę. Bardzo, bardzo dużo tutaj tego drewna jest, co nas niezmiernie cieszy. Zobaczcie, mamy już 52 zasoby, także fajnie, fajnie, bo będziemy mogli sobie coś budować, prawda? Teraz sobie przejdziemy do tych części i ciekawa jestem, słuchajcie, co ona tam znajdzie. Czy znajdzie coś fajnego, czy to tylko zasoby nam wskoczy zasoby, słuchajcie, zasoby nam skoczyło ale kurczę dużo 8 16 wow, super, słuchajcie sporo, także warto się rozglądać za takimi rzeczami yy, tu jeszcze było szana właśnie tu miałaś jeszcze porąbać i ostatni jest tutaj, dobra niech ona to zrobi i zaraz wracamy do obozu powrócić do obozu i tyle chyba co myślę, że ma dość przygód na dzisiaj, pora wracać na plażę dobra Słuchajcie, wróciliśmy, wróciliśmy do nas na plażę, cel został wykonany, ręce bożka, rozdział czwarty, prawdopodobnie coś będziemy musieli teraz z tym bożkiem, rąb, teraz pora znaleźć dobre miejsce dla mojego nowego bibelotu, ta skała to chyba dobre miejsce... Aha, wiecie co? Dobre miejsce też wybrałam chyba na obóz, bo tu będziemy mogli postawić sobie tego bożka. Tak mi się wydaje. Stawić boszka w obosie. W oposie, tak, w obozie. Niech ona porąbie jeszcze trochę tego drewna. Słuchajcie, mamy, zobaczcie, 86 aż zasobów. Myślę, że to jest całkiem sporo i całkiem kurczę, Fajnie tutaj idzie naszej szanie, że tak powiem. Tu jeszcze też jest tak, że. Rąb, kochana, roMP Ile wlezie! Moi drodzy, jak kończę na dzisiaj ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał. Dość dużo tutaj się stało właśnie w dzisiejszym odcinku. Odkryliśmy jakieś połamane skrzydła, nowe dwie parcele oraz jakiś małpigaj. Tak go sobie będziemy nazywać, tak? Małpigaj. Gdzie będziemy mieli stały, stałe dostawy bananów, tak? Także jest ok. Dobra, kochani, ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że... Odcinek Wam się podobał. Przesyłam Wam buziolę i do usłyszenia w kolejnych moich filmikach. Pa, pa.